Cześć, nazywam się Adam Latosiewicz i dziś chciałem Wam pokazać pewną sztuczkę na temat dotyczącą materiałów. Dokładnie chodzi o to, że ilość materiałów, znaczy dostępnych slotów na materiały mamy bardzo ograniczoną. I co zrobić, jeżeli mamy nanieść naprawdę wiele materiałów, a mamy tylko dwadzieścia cztery sloty? Do tego właśnie służy Multi Sub-Object. Bierzemy standardowo, tak jakbyśmy brali tekst, materiał V-Raya, tylko wpisujemy multi i Multi Sub-Object. Wybieramy go. I tutaj możemy wziąć discard albo keep old material. Chodzi o to, że jak weźmiemy keep, to nasz pierwszy materiał będzie tym materiałem, który, na który to nakładaliśmy. Ok. I co to nam dało? No, może tutaj pokażę dokładnie, o co chodzi. Ok. Jak widzimy, moja mm, alufelga z kołem e, nagle zmieniła kolory na dwa różne, ale zaraz konkretnie pokażę, o co chodzi. Teraz e, chodzi o to, że mamy tutaj kilk-, kilkanaście slotów. Możemy tutaj e, regulować ilość, żeby też nie było nam za dużo. I teraz na każdy tutaj możemy nałożyć osobny materiał. Powiedzmy, weźmiemy V-Ray materiał. OK. Przekopiujemy go w te wszystkie miejsca. OK. I teraz tak, w pierwszym zrobimy go niebieski. OK. Tutaj zrobimy go, powiedzmy, czerwony. A ten trzeci zrobimy, yy, powiedzmy żółty. Albo taki zielonkawy. Zmienimy też yy, nazwę, żeby się nic nie pokrywało. Ok, mamy trzy różne materiały. Jak teraz nałożyć je odpowiednio? Jak wejdziemy do modelu, zaznaczymy wszystkie poligony. Mamy tutaj Polygon Materials I D i tutaj właśnie możemy przypisać odpowiedni materiał do tego elementu, który chcemy. Powiedzmy, że chcemy, żeby nasza felga była żółta, yy, przepraszam, czerwona, więc nakładamy materiał drugi. Felga niech będzie, powiedzmy, Niebieska, czyli mam jeden i środek felgi będzie żółty, czyli trójeczka. Ok, wszystko się zgadza. Teraz musimy pamiętać, żeby nałożyć ten materiał na nasz obiekt. Jak widzimy, wszystko automatycznie się dostosowało. No i to jest właśnie bardzo fajny trik na materiały, bo, bo możemy po prostu stworzyć grupę, w której mamy wszystkie materiały na przykład dotyczące, powiedzmy, no jak ja tu robię na kole, no, no to możemy mieć grupę dotyczącą lakieru samochodu i powiedzmy szyb i tym, i tym podobnych. Możemy mieć też grupę od, nadko, nad, od koła, gdzie będziemy mieli gumę, chrom, tar, tarczę hamulcową i tak po prostu pogrupować sobie i to będzie od razu bardziej przejrzyście w programie. No ja tu też przygotowałem swoją grupę, także mogę pokazać, jak to wygląda. Jak widzimy, mam, yy, mam gumę, mam chrom i mam logo B B S-a. I to wszystko jest o wiele bardziej przejrzyste, niż gdybym yy, każdy ten materiał wrzucił tutaj osobno. Ale można jeszcze robić fajniejsze triki. Dokładnie zostawię samą felgę. I zaznaczmy tylko połowę modelu. No, nie jest idealnie, ale ok. I dajemy tu I D jeden. Tutaj powiedzmy I D trzy. OK. Jak widzimy, na jednym modelu możemy nakładać kilka, kilka, kilka materiałów, co jest bardzo, bardzo dobrym patentem i nie musimy za każdym razem jakoś odseparowywać tych modeli na jakieś poszczególne obiekty, tylko wszystko robimy na jednym obiekcie. Jak widzimy, można uzyskać bardzo fajny efekt. Także to jest na tyle, co chciałem Wam pokazać w tym tutorialu. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się.